Przechodzimy do następnego punktu porządku obrad. Uchwała w sprawie założenia Publicznego Gimnazjum nr 6 w Kędzierzynie-Koźlu. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Oświaty.
Komisja Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej stosunkiem głosów 2 za, 1 przeciw, 4 wstrzymujące się pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Pan radny Jagiełło.
<laughs> Ja tylko chciałem się odnieść do uchwały, o której rozmawialiśmy, a na której nie miałem możliwości się wypowiedzenia, ponieważ wypowiadałem się na temat poprzedni. I tylko chciałem dwa zdania, dobrze, proszę Państwa. Każda złotówka wydana na oświatę jest dobrze wydana. Każda złotówka, którą będzie generować oświata, moim zdaniem przyniesie same korzyści. I to nie podlega żadnej dyskusji. Ale Państwo, jak podejmujecie decyzję, no z takiego założenia wychodzę. Jak podejmujemy tutaj decyzję, to musimy mieć pewną świadomość. Pan prezydent tutaj mówił o racjonalizacji. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, jeżeli powstanie strategia, która przyniesie jakieś korzyści. Proszę Państwa, utrzymanie jednego oddziału gimnazjalnego kosztuje 150 tysięcy. Tyle kosztuje utrzymanie tego oddziału, dlatego że trzeba zatrudnić nauczycieli. Ja sam zatrudniam nauczycieli, to jest 35 godzin tygodniowo i w związku z tym no tyle to kosztuje. Jeżeli to przyniesie fantastyczny efekt w Cisowej, świetnie. Nie podlega to żadnej dyskusji, że trzeba stanąć dwiema rękami i nogami. Tylko ja nie wiem, czy my dzisiaj mamy zabezpieczone środki na to, żeby od września utrzymać to gimnazjum, no bo to będzie od września, no można sobie policzyć, ile te mniej więcej koszty będą wynosić. Czy mamy zabezpieczone środki w budżecie? I druga moja wątpliwość, która się pojawia, bo wiadomo, że jeżeli trzeba te pieniądze wydać dodatkowo, no to czy to nie obniży jakości pracy w innych placówkach oświatowych w Kędzierzynie-Koźlu? Bo to, że zostanie zlikwidowany jakikolwiek oddział, to nie jest możliwe. Żaden oddział w innej szkole nie zostanie zlikwidowany z tego powodu, że powstanie oddział w Cisowej. Dlatego, że jeżeli dzisiaj chodzi do klasy 35-osobowej, 35 uczniów, to w momencie bardzo, i to jest za dużo, to jest zdecydowanie za dużo. Klasa taka 20-osobowa jest najlepszą klasą. I jeżeli chodzi 35 uczniów, to w momencie, kiedy będą mieli 20 uczniów, to będzie im się lepiej pracowało. I z tego punktu widzenia byłbym za. Z tego punktu, jeżeli to się tak przełoży. Ale mam obawę, czy to się w ogóle w ten sposób przełoży. No i tylko miałem to pytanie, ale nie miałem okazji go zadać, czy my mamy zabezpieczone środki na powołanie tego gimnazjum i czy nie trzeba będzie dołożyć tych środków na ten. No i tylko tyle. Dziękuję w ogóle za umożliwienie mi wzięcia udziału w dyskusji, bo Państwo no jakoś tak dziwnie do tego podchodzicie.
Dziękuję bardzo. Głosujemy. Bardzo proszę, uchwała w sprawie założenia Publicznego Gimnazjum nr 6 w Kędzierzynie-Koźlu. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16 za. Kto z Państwa jest przeciw? Bardzo proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku.
Jedna osoba.
Kto się wstrzymał? Bardzo proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie.
4, 5 osób.
5 osób. 16 głosów za, 1 przeciw, 5 wstrzymujących się. Uchwała została podjęta.